Dawaj tu kampimy w sumie.
O. Będą wyjeżdżać jak takie debile.
O, Sherman.
O, gdzie? O, kurwa.
Dawaj tutaj celuj. O kurwa, dostałem.
O!
Od prawej. Gdzieś tu blisko. Tu.
O, KW, KW, KW1. Z czego kurwa objadę?
KW2 mnie nie rozwaliło!
Pierdolę.
Co?
Jadę jechać. Jadę, objadę chuja, wiesz?
Rozjebie mu gąskę. Jednak nie rozjebie. Kurwa.
Ciało mu chyba. Nie, nie rozjebałem mu go. Nie trafi, nie trafi. A, za wolna wieża, co?
Czekaj, silnik mu rozwalę.
Krytyk.
O kurwa, nie przebiłem go od tyłu.
O nie, rykoszet.
<laughs> Jak mnie nie rozwaliła KW2? No armor, best armor, no jak chuj.
<laughs> Weź go zabij, kurwa. Weź go zabij. Weź mi się babkę bawię. Jezu. A ty jesteś szmatą, naprawdę.
Czemu?
Jeszcze nie, poczekałeś chwilę, żeby przycelować na spokojnie.
No bo kurwa działo podnosiłem, idioto.
A. A chujem jesteś.
No armor is... <laughs> O, jedzie, jedzie, widzę.
O, jedzie coś! A ty szmatą.
<laughs>
Mogłeś mi go za... Zrobiłeś KW2. Trzeba mi go zostawić.
Przepraszam. Przepraszam, Maciuś, zostań.